Witajcie! Na wstępie tego wideo chciałbym zaznaczyć, że kanał przeze mnie stworzony jest wyłącznie kanałem hobbystycznym. Wszystkie filmy, które w nim znajdziecie, są amatorskie i nie będzie tutaj żadnych materiałów merytorycznych. Są inne kanały akwarystyczne na ten temat, które zresztą sam lubię obserwować i subskrybuję. Na moim kanale znajdziecie wyłącznie moje wideo autorskie odnośnie mojego studwudziestolitrowego akwarium, w którym będę zamieszczał wszystkie prace z nim związane, to co się w nim zmieni, co nowego się pojawi. W tym momencie przygotowuję się do zasadzenia nowych roślin, które otrzymam od mojego znajomego. I w tym celu wczoraj zostało odmulone dno, wyczyszczony filtr i zrobiona podmiana wody. Jeżeli wszystko trafi do mnie w dobrym stanie i zasadzę to jak najszybciej, oczywiście nagram materiał z tego, jak to wygląda już po wszystkich tych pracach związanych z sadzeniem roślin. Na tę chwilę akwarium nie zostało zaktualizowane, nic nie zostało dodane. Wszystko to, co tutaj widzicie, możecie znaleźć też w materiałach wcześniejszych. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Pozdrawiam.